Cześć wszystkim, tutaj Tomek z longboardy.pl. Dzisiaj opowiem Wam troszkę o świetnej desce ze stajni Lusha. Naprawdę doskonały deck Lush Accelerator. Decha ma 95 cm długości, 24,5 cm szerokości oraz posiada doskonałą grafę, która jest właściwie konikiem Lusha. Nikt inny nie robi takich graf jak Lush. One świetnie, znaczy właściwie dużo lepiej wyglądają na żywo tak naprawdę niż na filmie lub na zdjęciach. Naprawdę bardzo nam się to podoba. Decha posiada regulowany wheelbase. Każdy rider może dobrać coś pod siebie. Może to być odpowiednio 74,8 cm lub 72,8 cm, jeżeli traki będą montowane bliżej środka deski. Deseczka jest naprawdę uniwersalna. Jest to 9 warstw kanadyjskiego klonu. Posiada bardzo ciekawy concave, który jest dość głęboki, ale nie jest zbyt głęboki, by przeszkadzało podczas jazdy. Bardzo pewnie czuje się stopa podczas wszelkiego rodzaju slajdów, stand-up slajdów, backside'ów. Jak widać, jest to deska w rockerze. Środek deski jest nieco niżej niż końce deski. Jest ona tak wygięta nieco leciutko jak banan, powiedzmy. Posiada mocne wcięcia, które w porównaniu, w połączeniu z regulowanym wheelbase'em można montować traki standardowe, można montować traki z odwróconym kingpinem. Do tego wszystkie koła na 100%, nie będziecie mieli wheelbite'a nawet przy 75. My raczej do tego setu zalecamy kółeczka 70 cm, przepraszam, milimetrów. Będą lepsze, będą się lepiej sprawdzały, będą również bardziej uniwersalne. Deck doskonale nadaje się do freeride'u, miejskiego cruisingu. Jest to taka, powiedzmy, idealna hybryda, jeśli szukacie czegoś naprawdę uniwersalnego. Nie jest zbyt długi, nie jest zbyt krótki, wręcz powiedzmy idealnie. Nam bardzo się ta decha podoba. Właściwie chyba tyle o tej desce. Jeżeli byście mieli jakiekolwiek pytania, piszcie do nas śmiało. Na wszystkie maile bardzo chętnie odpowiemy. Upewnijcie się, że oglądacie inne nasze filmy, subskrybujcie nasz kanał. Dzięki wielkie, longboardy.pl.